All free men, wherever they may live, are citizens of Berlin. And therefore, as a free man, I take pride in the words, Ich bin ein Berliner.
Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco w najnowszym odcinku na kanale Dawno Temu. Jestem tradycyjnie, niezmiennie przeszczęśliwy z Waszej obecności. Zachęcam Was generalnie do tego, byście subskrybowali nasz kanał, byście zostawiali kciuki uniesione w górę, a także byście komentowali nasze odcinki. Nie ukrywajmy, zwiększa to zasięgi naszego kanału, a chyba wszyscy chcielibyśmy, by nasze treści docierały do coraz większej liczby odbiorców. Kłaniam się bardzo pięknie i nisko naszym patronom, którzy na nas bacznie spoglądają. Jeżeli do nich chcecie dołączyć, zerknijcie na platformę Patronite i oczywiście wszystkich Was zachęcam do zerknięcia na platformę Spotify, ponieważ tam także jesteśmy dostępni w formie podcastu. Naturalnie, przypominam, zerknijcie także, czy macie kliknięty dzwoneczek na YouTubie, ponieważ ilość naszych subskrybentów, a ilość wyświetleń naszych odcinków nie gra ze sobą, więc musimy sprawdzić, czy aby na pewno otrzymujecie w porę powiadomienia o naszych premierowych odcinkach. A dzisiaj przenosimy się do Berlina. Przenosimy się do Berlina po II wojnie światowej i przyjrzymy się historii muru. Muru, który stał się symbolem podziału, nie tylko Berlina, nie tylko Niemiec, ale symbolem podziału całego świata. A dzisiejszy odcinek to ukłon w stronę Was, w stronę naszych odbiorców, w stronę naszych widzów, ponieważ w wielu komentarzach pod naszymi odcinkami pojawiały się propozycje, aby zrobić odcinek o murze berlińskim. Stąd z nieco lekkim poślizgiem, ale ten odcinek właśnie przed Wami. Moi drodzy, mamy koniec II wojny światowej. Oczywiście, no tutaj trzeba wspomnieć datę, 1945. Niemcy zostają podzielone przez w zasadzie cztery mocarstwa, czyli Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielką Brytanię i Francję. No to ostatnie państwo do dzisiaj budzi dyskusję, czy rzeczywiście Francja powinna dzielić Niemcy, zważywszy na historię walki z Niemcami, ale to zostawmy, chociaż może nie do końca zostawmy. Czekam na Wasze komentarze, czy rzeczywiście Francji należał się ten kawałek z niemieckiego tortu. Ale jeżeli chcecie więcej posłuchać o tym, jakie koncepcje były, jeżeli chodzi o państwo niemieckie po II wojnie światowej, to tutaj właśnie znajduje się jeden z naszych poprzednich odcinków, który szerzej o tym właśnie traktuje. Mamy cztery strefy okupacyjne. No i tak samo miało to miejsce w Berlinie, czyli w niedawnej nazistowskiej stolicy, która została praktycznie zrównana z ziemią. No tutaj może trochę przesadziłem, ale bardzo mocno zbombardowana przez aliantów. Berlin zostaje także podzielony na cztery strefy okupacyjne. No i tutaj trzeba wspomnieć o tym, że mimo tego, że samo miasto leżało bardzo głęboko w radzieckiej strefie okupacyjnej, to w Berlinie funkcjonowały przez pewien czas cztery różne armie, cztery armie alianckie. No i tutaj przechodzimy do części zasadniczej, ponieważ rok 1949. Wtedy to właśnie z zachodnich stref okupacyjnych powstaje Republika Federalna Niemiec. Najpierw mieliśmy Bizonię, później Trizonię, kiedy trzy strefy okupacyjne, amerykańska, brytyjska i francuska się połączyły i z tego właśnie tworu powstała Republika Federalna Niemiec. Państwo, które było państwem demokratycznym, które było sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, no i oczywiście jednym z bardzo mocnych filarów NATO. Z radzieckiej strefy okupacyjnej powstaje Niemiecka Republika Demokratyczna, które to państwo jest oczywiście państwem komunistycznym pod bardzo mocnym wpływem Związku Radzieckiego. Pierwszym przywódcą tego państwa staje się Walter Ulbricht, natomiast jego następcą jest ten człowiek. Ten człowiek, który jest omawiany właśnie w jednym z naszych ostatnich odcinków, czyli Erich Honecker. Moi drodzy, do końca lat 50. XX wieku setki tysięcy ludzi uciekało z komunistycznej NRD do RFN, głównie przez Berlin, głównie przez niedawną stolicę. Przejście wtedy właśnie z Berlina Wschodniego do Berlina Zachodniego było stosunkowo łatwe. W latach 1949-1961 około 2,7 miliona ludzi uciekło przez Berlin Zachodni z NRD do RFN. Moi drodzy, no ale właśnie, zróbmy krok dalej w naszej opowieści, ponieważ ten Berlin to w opinii Związku Radzieckiego było pewne okno, to była pewna dziura, przez którą wylewała się dosyć znacząca liczba mieszkańców NRD. No i był to bez wątpienia wielki problem dla władz NRD. Wtedy to właśnie z państwa komunistycznego uciekali na zachód głównie wykształceni młodzi ludzie, specjaliści, lekarze, inżynierowie, ci, którzy byli niezbędni do budowania gospodarki, także i w państwie komunistycznym. No i tutaj nagle władze NRD zobaczyły odpływ bardzo dużej liczby tych obywateli. Więc należało podjąć pewne kroki. Moi drodzy, wtedy to właśnie władze Niemieckiej Republiki Demokratycznej, przy oczywiście poparciu Związku Radzieckiego i samego Nikity Chruszczowa, który stał wtedy na czele tego państwa, zdecydowały się na bardzo radykalne działanie. Mamy noc z 12 na 13 sierpnia roku 1961.
W tajemnicy, wtedy to właśnie w nocy, zaczyna się budowa muru. Muru, który podzieli Berlin na dwie części. Początkowo ten mur to w zasadzie nie był mur, tylko to były zasieki z druku kolczastego i barykady z cegieł. W ciągu kilku dni zablokowano całkowicie przejścia między dwiema częściami miasta. Zaczęto stawiać mur, fizyczny mur. NRD bardzo mocno w swojej propagandzie twierdziła wtedy, że buduje, uwaga, nie przesłyszycie się, antyfaszystowski wał ochronny. Antyfaszystowski wał ochronny. Wszystko po to, by chronić swoich obywateli przed agresją Zachodu. Taka była oficjalna propaganda NRD. Rzeczywistym powodem oczywiście było już to, co przeze mnie wspomniane, czyli zatrzymanie masowej ucieczki obywateli NRD do RFN-u. Sama struktura muru i życie wokół niego to dosyć ciekawy element, ponieważ w ciągu kilku kolejnych lat mur berliński był nieustannie wzmacniany i modernizowany. Ostatecznie stał się systemem granicznym, funkcjonował jako dwa równoległe mury betonowe o wysokości 3,6 metra, czyli dosyć wysoki, sami przyznacie. Pas śmierci towarzyszył też tym dwóm murom, ponieważ ten pas śmierci to cała infrastruktura z drutami kolczastymi, reflektorami, wieżami strażniczymi, zapadniami i, uwaga, polami minowymi. Mur berliński był zaminowany. Wieże strażnicze rozmieszczono przy murze berlińskim co kilkaset metrów. Oczywiście psy stróżujące, patrole i strażnicy z rozkazem strzelania do uciekinierów. Taki rozkaz to Befehl 101. Więc kiedy tylko strażnik muru berlińskiego zobaczył, że ktoś próbuje się przedostać przez te zasieki i przez te wzmocnienia, mógł bez ostrzeżenia do takiej osoby strzelać. Szacuje się, i są to delikatne szacunki, ale w bardzo niedelikatnej sprawie, że ponad 140 osób zginęło podczas próby ucieczki przez mur berliński. Niektóre źródła, tak jak wspomniałem, bo przygotowując się do dzisiejszego odcinka prześledziłem kilka tych źródeł, wspominają o jeszcze większej liczbie, ale uściślając, mniej więcej 140 osób poniosło śmierć przy próbie ucieczki. Jedną z najbardziej znanych ofiar jest młody, 18-letni człowiek, czyli Peter Fechter, który w roku 1962 stał się symbolem okrucieństwa systemu komunistycznego. Próbował przedostać się przez mur berliński, nie udało mu się to, zahaczył się o zasieki i przez ponad godzinę wykrwawiał się na pasie śmierci. Nikt wtedy do niego nie podszedł. Tak bardzo ludzie bali się tego, że zostaną zastrzeleni i ten człowiek po prostu poniósł na tym pasie śmierci śmierć.
Lata 80. Lata 80. przynoszą znaczne zmiany, ponieważ wtedy w Związku Radzieckim stery władzy obejmuje Michał Gorbaczow, który, jak wszyscy doskonale wiecie, zapoczątkował w Związku Radzieckim politykę pierestrojki, czyli przebudowy, i głasności, czyli jawności. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi tej postaci, no przyznacie, dosyć znaczącej w historii XX wieku, bardzo kontrowersyjnej, to dajcie znać w komentarzach, być może zagości też ten jegomość na naszym kanale, ale Zachód też zaczyna upominać się bardzo głośno o to, aby zrobić coś z murem. I Zachód to bardzo mętne określenie, ale jeżeli powiem Ronald Reagan,
There is one sign the Soviets can make that would be unmistakable, that would advance dramatically the cause of freedom and peace. Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall.
czyli przywódca Stanów Zjednoczonych, który bezpośrednio zwraca się do Gorbaczowa, by coś zrobił z murem, to już niesie pewne wrażenie. Moi drodzy, w latach 80. na Węgrzech i w Polsce oczywiście zaczęto liberalizować system. Oczywiście nie z perspektywy władzy, tylko ludzie mieli ogromny wpływ na to, by ten system zliberalizować. Polska to oczywiście Solidarność, to oczywiście wybory czerwcowe w roku 89. No i wszystko to, co się dzieje chociażby w Polsce, czy na Węgrzech, czy w Rumunii, widzą Niemcy. Widzą Niemcy i chcą też takich zmian u siebie. Wschodni Niemcy zaczynają masowo wyjeżdżać do RFN-u przez Węgry i Czechosłowację, czyli znowu zaczyna ubywać obywateli Honeckerowi, czyli Niemieckiej Republice Demokratycznej. Narastają demonstracje antyrządowe, antykomunistyczne. Taka najsłynniejsza z tych niemieckich demonstracji wtedy to demonstracja w Lipsku, czyli bardzo, bardzo, bardzo mocne uderzenie we władzę komunistyczną. Cały system tych demonstracji ludowych w NRD w historii nazywany jest do dnia dzisiejszego jako poniedziałkowe demonstracje. No, nie trudno się domyślić, kiedy się odbywały. Przełomowym momentem w historii muru berlińskiego jest 9 listopada 1989 roku. Wtedy to rząd NRD ogłasza, że znosi ograniczenia w podróżowaniu. Do dzisiaj historycy spierają się, czy rzeczywiście było to zamierzone, czy to ogłoszenie było zupełnie przypadkowe. Tysiące Berlińczyków rusza na przejście graniczne, czyli ruszają pod mur berliński.
Zdezorientowani kompletnie strażnicy otwierają bramy, no bo jeżeli w telewizji usłyszeli, że rzeczywiście jest ograniczenie w podróżowaniu zniesione, to nie mają podstaw do tego, by tych bram nie otworzyć. Ludzie zaczynają po pierwsze wtedy przechodzić przez te bramy, a po drugie, co najważniejsze, zaczynają własnymi rękami rozwalać mur berliński. Rozbierają cegła po cegle. 3 października 1990 roku NRD oficjalnie przestaje istnieć. Następuje symboliczne zjednoczenie Niemiec. Mur berliński zostaje niemal całkowicie zlikwidowany. Pozostały tylko fragmenty jako pomniki i miejsca pamięci, oczywiście poświęcone tym, którzy tam ponieśli śmierć. Co dziś współcześnie pozostało z muru berlińskiego? East Side Gallery. To najdłuższy zachowany fragment muru, który pokrywają rozliczne murale. Między innymi jednym z elementów tego muru, tej pozostałości jest mural, który przedstawia gorący pocałunek Leonida Breżniewa i Ericha Honeckera. Checkpoint Charlie to chyba najbardziej popularny fragment odnoszący się do muru berlińskiego. To dawne przejście graniczne, natomiast dziś jest to muzeum. W centrum Berlina malusieńka budka, która przez lata była drogą do wolności i do zachodu dla wielu Berlińczyków, Niemców i nie tylko Niemców, wszystkich tych, którzy chcieli uciec z komunistycznego kraju na zachód. Pomnik ofiar muru berlińskiego to też fragment pozostawiony specjalnie ku czci pamięci tych, którzy ponieśli śmierć, próbując się przedostać z NRD do RFN. Znajduje się dzisiaj przy Bernauer Strasse w Berlinie i naprawdę, naprawdę robi to ogromne wrażenie. Oczywiście próbowano nie raz, nie dwa w bardzo spektakularne sposoby próbować przejść przez mur berliński albo przelecieć. To ciekawe. Rok 1979. Hans Werner Kahl i jego żona ukradli mały samolot sportowy typu Zlin, przelecieli nad murem i wylądowali na lotnisku Tempelhof, które znajdowało się w Berlinie Zachodnim. I cały ten lot zajął im około 20 minut. Radary NRD ich wtedy nie wykryły, co ciekawe. Myślano, władze niemieckie, czyli władze NRD, myślały, że jest to po prostu samolot rolniczy. Ale jakież było zdziwienie, kiedy ten samolot rolniczy przeleciał sobie nad murem i bezpiecznie wylądował na lotnisku w zachodnim Berlinie. Skok przez mur to też bardzo ciekawa ucieczka. Horst Klein w roku 1963. Horst Klein był akrobatą, był cyrkowcem, linoskoczkiem. W nocy wspiął się po słupie telegraficznym, przeszedł po kablu telefonicznym kilkanaście metrów nad ziemią i zeskoczył po drugiej stronie muru.
Niestety dla niego wtedy złamał przy tym nogę, ale udało mu się dzięki temu uciec. No widzicie, i na takie pomysły wpadali Niemcy. Cóż dalej, moi drodzy, Tunel 57. To jest no, bardzo ciekawa historia. Mamy rok 1964 i jest to jedna z największych i najbardziej udanych operacji ucieczki z Berlina Wschodniego. Grupa studentów z Berlina Zachodniego wykopała tunel o długości 145 metrów z piwnicy domu przy Bernauer Strasse. Przez tunel uciekło wtedy 57 osób. Stąd do dzisiaj nazwa tego tunelu to właśnie Tunel 57. Władze NRD odkryły tunel zaledwie dzień po zakończeniu akcji ucieczkowej. No i jakże wielkie było ich zaskoczenie, że jak tak można było zrobić? Jak to możliwe, że wcześniej tego nie wykryli? Moi drodzy, no, były też bardziej spektakularne ucieczki, między innymi w roku 62 miniaturowa lokomotywa. Inżynier Wolfgang Engels, no, nazwisko dość kontrowersyjne, przyznacie, skonstruował mały, opancerzony pojazd przypominający swoim wyglądem lokomotywę, którym przebił się przez mur berliński. Został oczywiście podczas tej akcji ranny, ale mieszkańcy Berlina Zachodniego pomogli mu się wydostać spod ostrzału niemieckich wschodnich strażników granicznych. Moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, około 5000 osób próbowało uciec przez mur. Te szacunki też nie są oczywiście do końca jednoznaczne. Część z nich, jak wspomniałem o tym, poniosła przy tym najsurowszą konsekwencję. Niektórym, jak widzieliście i słyszeliście, się udało, ale jestem ciekawy Waszych opinii na temat muru berlińskiego. Jestem ciekawy Waszych wrażeń na temat naszego dzisiejszego odcinka. Jestem ciekawy, czy zostawicie łapkę uniesioną w górę, czy ci, którzy jeszcze tego nie dokonali, zasubskrybują nasz kanał. A nade wszystko jestem ciekawy, ale tu jestem raczej pewny, że będziecie wyglądali kolejnej premiery na kanale Dawno Temu, która już za tydzień.